Okej, dojazd. Powoli, powoli. Powolutku. Dobra, i teraz podjazd. Cały czas jesz. Dobra, dojazd. Dobra, jedziemy.
Byłbym najlepszy, gdybym sprzedał mój Xbox. Kasia and Blood Dildo. Było mi w chuj zimno. Kyrgios. Teraz pokażę im ziemny tenis. Ej. Dla moich lwów szykuję wieczerzę. Dopiero mezę. Buduję Oscorp w Fordzie.
Dobra, modeluj.
Ha, z braciakiem słuchamy tego jak w pokoju zwierzeń.
Proszę, wszyscy gapią się w ognisko.
Dla zamkniętych głów jestem drugich mezem. Gra. No, odbierz to. O Jezu.